W ratuszu zaprezentowano koncepcję zieleni miejskiej.
Zaprezentowaliśmy plan nasadzeń kompensacyjnych, czyli drzew, które zostaną posadzone za te wycięte, które zostały już wycięte wcześniej w Olsztynie i za te, które będą wycięte w związku z inwestycjami drogowymi, czyli mam tutaj na myśli inwestycję tramwajową i związaną z buspasami.
Pierwsze nasadzenia zaplanowano na wiosnę tego roku. Nowe drzewa pojawią się między innymi przy ulicy Artyleryjskiej i Alei Wojska Polskiego.
Będzie najwięcej drzew wycinanych na ulicy Obiegowej, ale jest to teren, który już od wielu lat był przeznaczony pod, pod tą nową ulicę i, i, i oczywiście wiadomo, że, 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 że nie da się w, w, tych, z tych drzewach, które wyrosły przez tyle lat, poprowadzić trasy bez wycinki.
Koncepcja zieleni miejskiej zakłada także zasadzenia drzew na niezagospodarowanych skwerach i placach oraz w pobliżu szkół i przedszkoli.
I wiele miejsc w zasadzie w całym Olsztynie, zarówno w, w ramach programu e, zazielenienia szkół i przedszkoli, e, jak i innych, które dotyczą zarówno skwerów, jak i mniejszych zieleńców, parków czy ciągów pieszych.
Wystosowaliśmy stosowne zaproszenie do przewodniczących, jak i samych rad osiedli, ażeby mieszkańcy w ramach swoich tych najmniejszych wspólnot wskazali, gdzie u nich są miejsca i gdzie oni chcieliby, ażeby ta nowa zieleń mogła powstawać.
Na zazielenienie miasta przewidziano środki w wysokości około trzystu tysięcy złotych.